Bagieta, zaczynaj swój show. Nie muszę tobie zadawać żadnych pytań, bo
Ja mam jedną zagadkę do kamerzysty.
ty masz więcej do powiedzenia niż...
Słuchaj, leci jednorożec przez pustynię i krzyczy orgazm, orgazm, orgazm. Znasz to?
Nie znam, dawaj.
Szkoda, bo to dobre uczucie, kurwa.
Nadal niech minie.
Wytłumaczysz mu, Bagieta.
Czyli nie byłeś żadną dziewczyną i nie miałeś orgazmu. Ha, ha, ha.
Dokładnie.
A te małolaty, co na kasę je objebywałeś?
No ale przecież nie byłem żadną dziewczyną. Przecież sam powiedziałeś to.
Ty to powiedziałeś.
Nie, ty to powiedziałeś przed chwilą.
Tam już nic nie ma, kamerzysta, nie musisz tak, wiesz, szukać czegoś, żeby nie
Nie, on ze stresu,
Dobra, naprawiło
odpowiedzieć.
ze stresu się
się.
No ja wiem, widzę, bo tak.
alkohol pije, żeby po prostu się odstresować.
Nie, po prostu piję alkohol, żeby się dopasować.
Do czego?
Do poziomu.
Swojego?
Ty poziomu nie masz, kurwa, co dopiero dalej.
<laughs> No nie, no do poziomu. Po prostu dopasować się do poziomu.
No ale to powiedz jakiego, bo...
Jakaś aluzja?
No do poziomu.
Do jakiego poziomu?
Dawaj, kamerzysta, tankuj to szybciej, bo widzę, że jesteś mało rozgadany.
No a dlaczego zawsze piję?
Rozwiń myśl.
Po prostu chodzi o to, że zawsze oczekujecie ode mnie show, więc zawsze muszę wypić, bo no, tego show na trzeźwo nie zrobię, bo jestem zbyt elokwentny na trzeźwo, więc piję, no.
Nikt nie oczekuje od ciebie show.
Zbyt elokwentny na trzeźwo, a po pijaku jaki jesteś?
Bagieta, jakim rywalem jest dla ciebie kamerzysta? Przepraszam, jeżeli przerwałem komukolwiek.
Nie no, z tych trzech, co miałem te dwie walki, no to będzie, no nie ukrywajmy, już lepszym przeciwnikiem. No ale ja tam specjalnie po prostu wychodzę ze swojego komfortu MMA. Nawet się ubrałem pod strój bokserski, także idę po swoje, idę po zwycięstwo i gasimy światło, kurwa.
Łukasz.